Prosimy Cię, Duchu Święty, przyjdź, wlej w nasze serca pragnienie tej modlitwy, abyśmy czuwając razem z Matką Chrystusa mogli stanąć pod krzyżem i doświadczyć piękna owoców zbawczej męki naszego Zbawiciela. Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, bądź z nami, byśmy dobrze przeżyli ten kwadrans modlitwy, do którego zapraszasz nas w każdą pierwszą sobotę miesiąca, byśmy czuwali i rozważali tajemnicę Różańca Świętego. Tajemnica piąta, bolesna. Śmierć Pana Jezusa na krzyżu. Święty Jan w Ewangelii zapisał te słowa. Obok krzyża Jezusa stały matka Jego i Maria, żona Kleofasa, i Maria Magdalena. Z przekazu Ewangelii wiemy, Maryjo, że stoisz pod krzyżem, że jesteś wierna, że towarzyszysz swojemu Synowi do końca. Kiedy inni pouciekali, kiedy inni się wystraszyli, kiedy inni zdezerterowali, Ty jesteś. Pozwól mi, Maryjo, stanąć razem z Tobą pod krzyżem. Pozwól mi doświadczyć tego, co Ty widziałaś, tego, co Ty słyszałaś. Pozwól mi stać się uczestnikiem także i mojego odkupienia. Ktoś powiedział, Maryjo, że cierpienie jest najpiękniejszym Twoim przymiotem. Wiele otrzymałaś od Boga, a cierpienie, współczucie, tą obecność dajesz od siebie.
Maryjo, pozwól mi doświadczyć tego, co czuje Twoje serce. Pozwól mi zanurzyć się w tej pełni miłości. Maryjo, co czułaś, patrząc, jak oprawcy brutalnie znęcają się nad Twoim synem? Co czułaś, kiedy przybijano go do krzyża? Wiemy, jak trudne to jest doświadczenie. Objawienia błogosławionej Anny Katarzyny Emmerich tak dosłownie i dosadnie opisują brutalność oprawców, ból, krzyk, cierpienie. Czym jest moje cierpienie? Czym jest mój ból? Często skupiony na samym sobie, często dotykający mnie, burzący spokój mojego życia. Czym jest ten ból wobec Twojego bólu, najokrutniejszego bólu, jaki może sobie człowiek wyobrazić? Bólu, w którym matka doświadcza śmierci swojego syna. Co wtedy czułaś? Czy w Twym sercu miecz boleści, o którym mówił Symeon, właśnie w tym momencie przebijał Twoje serce? Czy to jest właśnie ten moment, w którym przepowiednia Symeona wypełnia się w Twoim życiu? Maryjo, dziękuję za Twoją wierność. Dziękuję za to, że pokazujesz mi, że cierpienie ma sens, że trwanie pod krzyżem to realizacja powołania, że pokazujesz, że przez krzyż można osiągnąć zbawienie. Chcę teraz, Maryjo, zobaczyć Twoją twarz. Chcę zobaczyć tą twarz przenikniętą bólem, boleścią. Twarz, która spogląda na Syna. Ten kulminacyjny moment, o którym pisze święty Jan, kiedy mówi, że Jezus spojrzał na matkę, to przecież i Ty spojrzałaś na Niego.
W tym spojrzeniu, ostatnim spojrzeniu z krzyża, Jezus daje Tobie i daje nam ostatnią swoją wolę. Stajesz się matką umiłowanego ucznia. Stajesz się matką rodzącego się Kościoła. Maryjo, stajesz się matką w chwili nie do opisania boleści. Stajesz się matką w chwili, w której przepowiednia Symeona realizuje się, a miecz boleści przeszywa Twoje serce. Stajesz się matką w cierpieniu. Jakie więc jest moje cierpienie? Jakie są moje boleści, których byś Ty nie rozumiała, których byś Ty nie przeżyła? Maryjo, pozwól mi wszystkie moje cierpienia, wszystkie moje boleści zjednoczyć z Twoim cierpieniem i z tym miłosiernym spojrzeniem na Twojego umierającego Syna ofiarować je Ojcu Niebieskiemu na przebłaganie za grzechy moje i za grzechy całego świata. Martwe ciało Twojego Syna złożone w Twoje ręce. Co teraz dzieje się w Twoim sercu? Co teraz myślisz? Co mówisz, szepcąc Twojemu Synowi, patrząc na jego martwą twarz? Pełne miłości objęcia matki. Najdoskonalszy wyraz miłości.
Maryjo, pozwól mi też położyć się na Twoich ramionach. Jako Twoje dziecko pozwól mi popatrzeć w Twoją twarz. Pozwól mi poczuć Twój czuły dotyk. Pozwól mi doświadczyć, że z tych łzy boleści i trudu cierpienia wypływa Twoje pragnienie świętości. Przenika przez ten ból piękno Twojej duszy, nieskazitelność Twojego serca. Pozwól mi, dotkniętemu grzechem, zanurzyć się w czystym spojrzeniu Twojej miłości, poczuć dotyk Twojej matczynej opieki, poczuć się bezpiecznym, by móc zostawić wszystko, co jest cierpieniem mojego życia, zwłaszcza grzech, który rani mnie, a jeszcze bardziej rani Twojego Syna i Ciebie. Pozwól mi nabrać siły, bym z męki Twojego Syna czerpał inspirację i moc do pokonywania grzechu i cierpień mojego życia. Maryjo stojąca pod krzyżem, trwająca wiernie do końca, ucz mnie wierności. Ucz mnie konsekwentnej wierności temu, czego pragnął Twój Syn. Ucz mnie konsekwencji pójścia za Nim.
Maryjo, chcę razem z Tobą w Twoich ramionach, pod płaszczem Twojej opieki walczyć z tym, co najbardziej rani Boga, z grzechem mojego życia. Pragnę także ofiarować wszystkie moje cierpienia, i te fizyczne, i te duchowe, razem z Tobą, łącząc je z tajemnicą odkupienia, która dokonuje się przez śmierć Chrystusa na krzyżu. Maryjo, pomóż mi realizować wolę Bożą w moim życiu, być wiernym do końca. Maryjo, ucz też wszystkich, którzy nie potrafią przyjąć swojego cierpienia. Ucz ich oddawać swoje cierpienie, łącząc je z Twoim i wytrwale stać pod krzyżem. Niech każdy z nas może doświadczyć tego, czego doświadczyłaś Ty w poranek wielkanocny. W tej śmierci rodzi się życie. Nad cierpieniem i bólem zwycięża radość i siła zmartwychwstania. Prowadź mnie, bym przez cierpienia mojego życia doświadczył także radości i mocy zmartwychwstania.